Agentki Droga numer sześćdziesiąt sześć. Piątek. Godzina pierwsza, czterdzieści siedem. O nie! O! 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 No, kto by pomyślał? Serce nie sługa. Dom agentek, sobota, godzina ósma, czternaście rano. No co za kretyn? Puszcza jakieś straszliwe techno! Tak wcześnie rano i to w sobotę? To alarm! Ktoś jest w ogrodzie! To nie fair. Nie zdążyłam jeszcze wziąć prysznica! Pacykować się będziesz później! Teraz to trzeba wejść do akcji! Hmm? Patrzcie! I co, włamywaczu? I co? No i co? Co? Może powinnyśmy się najpierw zapytać, a potem atakować? To chyba tylko zwyczajny chłopak do sprzątania basenu. I chyba nie umie pływać. Wyciągnę go. O! O! Cudowny. Nazywam się Guillaume. W dodatku jest Francuzem. Co znaczy, że jest podwójnie cudowny? Założę się, że to prezent od moich rodziców. Są teraz we Francji. Cześć, ja Mapel Alex, uratowałam ci życie Clover, Sylwu plecie poznać monsignor Guillaume Dajcie spokój dziewczyny, wasz francuski jest fatalny Teraz wrócę do pracy Dać spokój? Chyba żartujesz, przecież ja totalnie mu wpadłam w oko on mówił do mnie! Chciałabyś? To ja go uratowała. No wiesz, nie byłoby go tutaj, gdyby nie ja. Stwierdzam, że obie jesteście szurnięte. Ah! <skrym zeznkować> A -a -a! <skrym zeznkować> Przepraszam, że was tu ściągnąłem tak wcześnie, ale muszę wam coś ważnego zakomunikować. Wyobraźcie sobie, że się żenię! Żenisz się? Przyznaję, że to dosyć nagła decyzja, ale dlaczego mam marnować czas, skoro wiem, że to jest to? Koteczku! Pani Wispotom? Nasza była niania to... Koteczek? dobra, widzę, że szaleństwo jest zaraźliwe Witam, dziewczęta Tak strasznie się cieszę, że was znowu widzę Wyobrażacie sobie, że złapałem gumę na środku pustyni, a tu nagle znikąd pojawia się Myrna i mnie ratuje. To nie do końca najbardziej romantyczne spotkanie, ale ja to ja, a ty to ty, więc gratulacje, Jerry. Właśnie gratulacje. Ślub będzie za kilka godzin, więc będę potrzebował waszej pomocy. Alex, ty zajmiesz się zaproszeniami, Clover dekoracjami, a ty sam kwiatami. Gladys, ślubny niezbędnik. To jest super! Super! Kto lepiej zorganizuje przyjęcie weselne niż ja? Prawdziwa miłość nie zna pojęcia czasu sam, no dalej do roboty! Dobra, przepraszam, ale czy tylko mnie się wydaje, czy to wszystko dzieje się jakby trochę za szybko, co? Jak wy potraficie się z tym pogodzić? To jest suknia dla druchny i ona ma być brzydka. Panna młoda ma pięknie wyglądać, nie? Mówię o ślubie. Przecież Jerry ledwo ją zna. I jeżeli nie pamiętacie, to ona jest nie do życia. I właśnie dlatego świetnie do siebie pasują. Wiem, wiem! Że też nam wcześniej nie przyszło do głowy, żeby ich razem wyswatać? <laughs> Przyjaciele, rodzino, agenci, zebraliśmy się tutaj, żeby połączyć razem. Te Trzeba natychmiast zabrać Jerego ze słońca. Cały się z piekł. zazdrosna o ten blask szczęścia na jego twarzy? Ach, Oj, cicho bądźcie, bo nic nie słyszę. Czy ty, Myrno Bisbotom, bierzesz sobie Jerego Luisa za swojego męża? O tak. <laughs> I czy ty, Jerry Luisie, bierzesz sobie Myrnę Bisbotom za swoją żonę? O tak! Zatem ogłaszam Was mężem i żoną. Pocałujcie się. Sam! A, a. Już by było po tobie, Jerry. Króliczku? Koteczku! Co dopiero był skok na głęboką wodę? Chodź mój króliczku, zaraz zacznie się przyjęcie. A. Dobra. Dlaczego to urwisko tak nagle się osunęło? Aha założę się, że to miało coś z tym wspólnego. A choć sami idziemy. Właśnie. przecież nie chcesz przegapić, jak Jerry i Myrna będą karmić się tortem, nie? Ta cała historia z Jerrym i Myrną w ogóle mi się nie podoba. Coś tu jest grubo nie tak. I dowiem się co. Serce mi się łamie, kiedy widzę basen w takim stanie. Słyszałaś? Powiedział, że mam piękne oczy. Wcale nie? Powiedział, że mam cudowny uśmiech. Możecie się w końcu skupić? To dziwne, że Myrna pojawiła się nagle znikąd. Wcale nie próbowała ratować Jerego, jak spadał z urwiska, a przecież jest byłą agentką, gdzie jej instynkt pewnie ją sparaliżowało ze strachu, że jej miłość jest w niebezpieczeństwie. Pomyśl, gdyby Myrna chciała, żeby coś się stało Jeremu, to po co zapraszała na wesele wszystkich agentów? Hm. Może masz rację. Ale i tak coś tu nie gra. No to pogadaj o tym z Jerrym. Właśnie. Po prostu powiedz mu co czujesz. Racja. Już do niego dzwonię. Witam was dziewczęta. Cześć Myrna. Gdzie Jerry? Dlaczego ty odebrałaś telefon? Króliczek wziął sobie wolne, żeby zregenerować się po tym przykrym wypadku. Więc go zastępuję. Mam wystarczające kwalifikacje po 30 latach praktyki. Jasne. Przekaż mu, że dzwoniłam. Myrna zastępuje Jerego? Natychmiast do niego jadę. Do niego? Ale przecież to nachalność. To ja też. Bawcie się dobrze. Jakby co, to ja będę tutaj? Chociaż z drugiej strony, może lepiej jak zostanę, to na razie sami. A! Ah. Jakbym cię w ogóle nie znała, Jerry. Hej, a to co? Wiedziałam, coś tu jest nie tak. Chyba pomyliłam domy. Oteczko! Co ci się stało? O, Myrna, tak bardzo za nią tęsknię. Jest w moim sercu, w mojej duszy, w moich. Babeczki! Upiekłem małe babeczki dla mojej słodkiej Myrny. Czyś ty oszalał? Oszalało tylko moje serce dla Myrny. Nawet napisałem o niej piosenkę. Moja Myrna! Z tobą dzieje się coś bardzo złego, Jerry. Myślę, że coś każe ci się zachowywać w ten sposób. O tak, kiedy mężczyzna w końcu zakłada na palec obrączkę, to jego życie. <laughs> Oczywiście obrączka to ona cię kontroluje. Prawda, że piękna, prawie jak moja myrna. <laughs> Jerry, a? patrz! Brylant! On w ciebie pompuje jakąś ciecz! Ręce <laughs> precz! Panienko! Koteczek! Oj, a gdzie twój blask panny młodej myrna? Czas na naszą podróż poślubną do Niagary. Bądź grzeczny i zaczekaj na mnie w samochodzie. Oczywiście! Dla ciebie wszystko! Nie wiem, co knujesz, paniusiu, ale nie pozwolę ci więcej zatruwać Jerego. Ah! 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 Naprawdę myślałaś, że agencja wyznaczyłaby mnie na waszą nianię, gdyby wiedziała, że możecie mnie pokonać? Ah! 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 Miodowego Myrna I z tobą też koniec o, Spróbuj jeszcze raz, kochaneczko Dobra, o co chodzi z tymi gwiazdami? Jesteś jakąś ninją, czy co? A żebyś wiedziała, że jestem I znam również przepis Na specjalny japoński ziołowy napój miłosny a więc to jest w obrączce. Sprytne co? I dlatego to ja powinnam kierować agencją, a nie ten mięczak Jerry. A jak zauważyłaś, nie ma siły mnie powstrzymać. Ale ja mam, Ech. może nie w tej chwili, ale niech się tylko pozbieram. Możesz sobie próbować ile wlezie, ale dzięki hojności Jerego agencja stanie się moja. Ha, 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 ha. A to inna tradycyjna japońska mieszanka. Baw się dobrze! Oj, nie dobrze! <śpiewa> <śpiewa> oh. było, ale jeszcze fajniej będzie, jak pokrzyżuje plany myrnie. Dobra Jerry, wiem, że zawsze zabierasz pracę do domu. Odrzutowy, wodno-lądowy kostium lotniczy. Ach. Hmm, nieźle. Oj, Jerry, żonaty dopiero od kilku godzin, a już nie potrafi po sobie posprzątać. Hmm. Pneumatyczny. No nareszcie jakiś pomysł na beret. Przepraszam? Ona chce powiedzieć, e, że wózemła iść do le restauracji. O, po coś zjeść, przekąsić. Clover, Alex, szybko! Myrna jest jęzowatą ninżą, która chce się pozbyć Jerego, żeby przejąć agencję. Wygląda znajomo? To było w oponie Jerego. To samo, co znalazłam na urwisku. A te rzuciła we mnie Myrna. No widzę... Przepraszam, Guillaume, musimy się adieu! O rezerwoire! Jak się mówi po francusku, że musimy iść ratować naszego szefa? Niagara, miesiąc miodowy, godzina 15.31. Jest niezmiernie romantycznie moja słodka, no i oczywiście orzeźwiająco. Zaraz będzie jeszcze lepiej, mój mały króliczku. I tu masz rację. To wy? Mogłam się was pozbyć, kiedy miałam okazję. Koniec zabawy, Myrna. Ręce precz od Jerego. Z przyjemnością. Czemu? Lećcie za nim, a ja zajmę się Myrną. Kot. Ale twój pneumatyczny beret może, niech żyje Francja! Uh -huh, na bombę! Ach. Ach, jak taka ochyda może być romantyczna? Ach. No pływa, kto z niego jest marny. Extra. Możemy swobodnie oddychać i rozmawiać pod wodą! Tak, ale gdzie jest czery? Tu! Może powinnam zostać zawodowym ratownikiem? Już drugi raz w tym tygodniu ratuję komuś życie. Nie powstrzymasz mnie, nie uda ci się. Nie po tym, jak kazałaś nam ubrać te sukienki. Ktoś tu zapłaci i to chyba będziesz ty. Nie! A! Ach, nie, moja obrączka! Ach. O! O! Czy ja? Co ja? Ojej! O! E, o! Się z A ty zmierz się z agentką, która nie znosi, jak ktoś bawi się kosztem jej przyjaciół. Musisz mi pomóc. O, ależ oczywiście, że pomogę. Nie! Ja! O, jaka ja jestem wspaniała! Nie można mi się oprzeć! Taka piękna i mądra! Brr, co za samo uwielbienie! Bardziej niż zwykle! <laughs> Chodź, Jerry, musimy się w końcu dowiedzieć, która z nas podoba się Guillaumowi a twój francuski jest fantastico Dziewczęta, naprawdę nie mam teraz nastroju na tłumaczenie poezji miłosnej. Jesteś nam to winien, Jerry? Uratowałyśmy cię od życia w niedoli. Gdzie jest Guillaume? Co z nim zrobiłaś sam? Co za tupet? Po tym wszystkim, przez co przeszliśmy, po tych wszystkich pięknych słowach, a on woli Mandy? No co jest, dziewczyny? Nie podoba Wam się basen? Czy o niej właśnie powiedział, że ma piękne oczy? Powtarza się. <laughs> nie martwcie się, dziewczęta. Z tego, co mówi Guillaume, wynika, że Mendy wcale mu się nie podoba. Jemu zależy tylko na wykończeniu o jej filtrach. Naprawdę? Tylko o tym mówi? O basenie? Tak naprawdę. Biedna Mandy. gdyby tylko wiedziała, że robi z siebie kretynkę. Ale, halo! Każdy potrafi stwierdzić, czy się komuś podoba, czy nie. Proszę. Może i byłem naiwny, wierząc, że Myrna jest moją pokrewną duszą, ale miłość jest nieprzewidywalna. Oczywiście nie tak, jak Myrna, która okazała się podła, ale... <sparallure> <hich> <huch> mimo, że moje serce cierpi, i mimo że kobieta, którą kochałem, była egoistką, nie żałuję, że dałem się ponieść na skrzydłach miłości. Tak, kiedyś o... czułam A to samo dnie... do pewnego nierdzewnego Tostera.